Czasy solidarnościowe, czasy tutaj zmian w naszym powiecie. Także oddaję panu głos.
Panie Tomaszu, dziękuję za zaproszenie. Witam Państwa. Cała opozycji, tej opozycji demokratycznej, korowcom w kręgach inteligenckich, ale też studentom i Robogiem czasami miał na bakier, <laughs> ale okres Solidarności spowodował u niego ożywienie uczuć religijnych.
To były czasy.
Usprawnienie działalności poszczególnych działów Urzędu Miasta i Gminy. To jest dobre, bo to akurat powinno być.
To się nic nie zmieniło.
To się akurat ten ostatni,
To jest wszystko aktualne.
Dobra, możemy jechać, kochani.
ten jest aktualny.
A wybory do Miejskiej Komisji Porozumiewawczej, porządek zebrania, za prezydium podpis. Ale proszę Państwa, tu jest najważniejsza adnotacja na dole, o którą zadbał pan mecenas Leszczyński na probostwie u księdza Magnuszewskiego. I na tym ten wątek pamiątek po Solidarności i praktycznie jednogłośnie wybrany jest przewodniczący. Natomiast na wiceprzewodniczącego zgłaszano kilka kandydatów. Ja się wycofałem, zgłosiłem. Oczekuje od nas budowy i ewolucji, a nie rewolucji. Stąd nasze nastawienie było spolegliwe w